No, mamy godzinę którą? Mm. Dziewiąta czterdzieści osiem. I kochani, zobaczmy, kto to tam na górze śpi. Pod bocianem. To śpi BOLUŚ. Nasz BOLUŚ śpi. A. Proszę, lubi se z góry patrzeć. BOLUŚ, kiciulek, fifulek, pimpulek, bimbulek. No. Ma punkt obserwacyjny wysoko. No nic, kociarze całego świata, łączcie się. Tak nam dopomóż Bóg.